Dobry wieczór, bo jest już wieczór, jak to nagrywam. Z tej strony ponownie ja, Bartek, Barto. I w dzisiejszym odcinku, moi drodzy oglądający, chciałbym przedstawić odcinek. Chciałbym przedstawić czołg w War Thunderze jako tako i trochę zarzucić nutką historyczną. Otóż ten odcinek dedykuję mojemu drogiemu przyjacielowi Rudemu, który upatrzył sobie historię Shermana jako swoją ulubioną historię danego pojazdu wojskowego, którą mu kiedykolwiek chyba opowiadałem. Więc ten odcinek dedykuję tobie, a ja dodam tutaj jeszcze nutkę gameplayu, czyli głównej części. Dobra. Dzisiaj pod lupę bierzemy sobie czołg Sherman. Sherman. Każdy, kto się interesuje choć trochę czołgami, ale nawet też nie interesuje, widział coś takiego na filmach wojennych albo w grach, czy w innych tego typu dokumentach. Jest to czołg średni, amerykański, w grze umiejscowiony praktycznie w całości na erze drugiej, którego takie pierwsze wersje oscylują od BR 3.3 do 4.0. Następne wersje to są już dane edycje Shermana czołgu M4 z działem 76 mm. Z hamulcem wylotowym i bez, ale to mniejsza. Czołg ten powstał na podwoziu innego bardzo, na podwoziu swojego protoplasty, pierwszego jako takiego amerykańskiego czołgu średniego, czyli M3 Lee. Tutaj w tym wypadku pokazuję wam aktualnie w garażu M1 Garand. A nie, mam M3 Lee, no tak. Na podwoziu M3 Lee. Amerykanie sobie tak to założyli, że właśnie zrobią pojazd na takim samym podwoziu, żeby było jak najłatwiej przerzucić fabryki na budowę nowego wozu. Więc co my tu mamy? Różnica na pierwszy rzut oka, no, jest widoczna. Czekaj, to, no, jest widoczna. Tutaj wezmę to. Jest widoczna. Jest działo, no wygląda jak czołg, a A to wygląda jak jakieś chore monstrum. Amerykanie na początku nie byli zdecydowani, <clears throat> jak mają ich czołgi wprawdzie wyglądać, więc stworzyli takiego śmiesznego behemota, którego, jak dobrze pamiętam, Rosjanie przezwali, Rosjanie, którzy dostawali oczywiście czołgi, między innymi czołgi i inny sprzęt od aliantów, przezwali M3 Lee mianem grobu dla 6 czy tam 7 braci. Tutaj mamy siódmego załoganta, ale ja tam czytałem, że 6, ze względu na to, że były bardzo proste do zniszczenia i lubiły im się psuć w sumie silniki. Ale mniejsza o to. Amerykanie stwierdzili po walkach w Afryce Północnej, że M3 Lee jest spoko. Ale wtedy, kiedy używa swojej armaty 75 milimetrowej. Ta była taka średnia, a tutaj kolejna wieżyczka na wieżyczce, więc śmiesznie. Więc postanowili, że przełożą armatę większą do wieży, tak jak to mają w sumie też inne nacje. No i tak oto po gruntownej modyfikacji kadłuba i stworzeniu nowej wieży powstał czołg Sherman. Z tego co pamiętam, to była pierwsza wersja, a to była jakaś odnoga tej pierwszej wersji, mimo że to kadłubem bardziej przypomina M3 Lee, to no w sumie nie wiem. Nie wiem. Dobra, mącę się. I od 42 do końca drugiej wojny światowej nagrzmocili tego prawie 50 tysięcy sztuk, więc od cholery. Jeszcze zrobili normalnie z tego jakiś japoński wóz, bo tak to tuningowali, że powstała wersja już kij tam w modyfikację, że mokry magazyn amunicji, działa i inne terefery pitu pitu. Ale wersja Duplex Drive, czyli amfibia z... czyli amfibię tak naprawdę, z narzuconymi fartuchami sięgającymi gdzieś dotąd po rozłożeniu, aby móc pokonywać przeszkody wodne. I z dwoma śrubkami tutaj. Wersja tutaj z haubicą jeszcze, to w późniejsze widać po zawieszeniu HVSS.
Wersja z haubicą, która się bardzo przydawała do walk z piechotą i jakimiś tam umocnieniami. Wersja Krab, którą może tutaj pokażę zdjęcie albo nie, która to miała na przedzie wysięgnik z walcem i przyczepionym do tego łańcuchami, które służyły do rozminowywania terenów. Tak. I co tam jeszcze? Wersja tak zwana Zippo, od zapalniczki Zippo, jak można się domyślić, z miotaczem ognia zamiast głównego działa. Miał po prostu atrapę, tutaj był miotacz ognia. Było jeszcze sporo, na przykład wersja z nożycami do pokonywania zasieków normandzkich, krzaków i tak dalej. I wiele, wiele, wiele innych. Ale mniejsza o to. No i na podwoziu Shermana powstawało mnóstwo innych pojazdów, ale to, tak jak powiedziałem, powtarzam się, mniejsza o to. Przechodząc w sumie do gry. Shermana dostajemy dosyć kijowego, ale przynajmniej z stabilizacją jednoosiową, czyli góra-dół, która działa przy niskich prędkościach, przy większych już działo się gibie, ale przydatne jest to. Naprawdę w sumie to jak dla mnie przydatne. Każdy Sherman tak samo posiada pół cala, więc amatorska pelotka, aka broń przeciwko lekkim pojazdom opancerzonym jest w gratisie. Działo kaliber 75 mm. Dostajemy go z tymi pociskami. To jest średni pocisk, ale idzie jakoś przeżyć. Głównie będziemy we wszystkich Shermanach będziemy korzystać z pocisków M61. Przebija no te 100 mm, powiedzmy około średnio taki dystans, bo tutaj 101, 90, no to 100 mm około przebija. Jest to pocisk z wkładką wybuchową. Na Shermanie nowszym M4A2 dostajemy również pocisk T45, który przebija tam no te 135 mm, czyli no praktyczne na tygrysy, ale tylko na blisko i pod kątem prostym. Nad pancerzem nie ma się co rozwodzić. 50 mm z przodu pod kątem daje nam około 90. No tutaj bardziej jak jest środek to 80.
No, trzeba uważać również w tej wersji na poliki, które mają z przodu nawet po 50, po bokach już 60. Ale no, od boku nawet nie ma co wam tłumaczyć, kąt prosty, 50 mm to wszystko od nas przebije, co ma działo normalne, nawet BT5. BT5 sporo jest w stanie przebić, ale mniejsza. Prędkość przyzwoita, mamy te 30 na godzinę, średnio przynajmniej. O, tutaj 58 maksymalna, ale to kwestia tego, że mam kupiony silnik i mam go zbadanego na maksa. No to powiedzmy, że te 40 jest w stanie osiągnąć na luzie. Więc mobilność przyzwoita, nie jest on jakoś najmniejszy, ale też największy jakoś nie jest. Jest git. Do zestawu weźmiemy sobie poza trzema podstawowymi Shermanami również Shermana ze 105. Bo w sumie czemu nie, chociaż na BR 4.0 może już ta haubica nie działać. Modlę się, ażeby 2 kilo ładunku wybuchowego dał radę, a na cięższe cele M67 kumulacyjny. Jako samolot weźmiemy sobie Korsarza pierwszego, ponieważ może on nosić bombę 1000 lb, przeliczając na normalne około 500 kilo. No, w sumie mogę wam nawet pokazać. No, powiedzmy. Dobra, nie ma co. Do dzieła. Okej, jesteśmy już w bitwie. Mapa Noworosyjsk i dominacja. Mamy 3 punkty. Dobra. Tutaj najwięcej grałem tym najnowszym Shermanem z tych wszystkich, więc kamuflaży mam trochę bez liku. Ale weźmiemy go sobie. Może coś nam się uda ugrać. Wyigrać.
Ładowniczy gotowy!
O. Pojechałem trochę w złą stronę i trochę chyba ściszę. Ale też tak, aby nie było słychać kompa, który mi się drze po drodze. Bo zauważyłem, że na poprzednim nagraniu było bardzo słychać. Tak samo też nie dodałem muzyki. Tutaj już postaram się tą muzykę dodać. No dobra.
Pojedziemy sobie jakoś przy wyjeździe na punkt... Pojedziemy sobie jakoś na wyjazd na punkt B i stamtąd będziemy strzelać do pojazdów, które tutaj próbują się kampić i do tych, co tutaj będą chciały być na tym punkcie B albo jakoś się tu przemieszczać. O, Dicker Max.
Czołg na trzeciej, odległość 450.
450. Mogłem się zatrzymać. Jasny gwint, no. Dobra, działo nowe oberwał mu.
Ognia!
Dobra. Mamy pierwszego fraga, z przodu coś jest. Możemy asekuracyjnie puścić ostrzał.
Atak artyleryjski współrzędne Delta 4 zniszczyć.
Magia amerykańskich pojazdów. Masz pół cala, masz wszystko. O! Stabilizacja się przydała, ponownie nie musiałem się w pełni zatrzymywać. Bo widzicie, że już się ten celownik chybocze. Więc to nam bardzo ułatwia sprawę. Gdyż jako czołg wielki nie musimy często stawać jako tako do strzału. Możemy się wciąż ruszać. Co pomaga. Już się ustawmy jakoś, aby móc ostrzeliwać ten punkt B. Możemy też zachować jakiś pion. A więc to był Cromwell. Maczkowy czołg. Myślę, że następny odcinek nagram o czołgu Cromwell. No, możecie wyczekiwać. O czołgu Cromwell. Również dla tych, co bardziej śledzą, chociaż wątpię, kartę społeczności moją, bo w sumie odkryłem, że jest coś takiego i że mogę z niej korzystać, to bardzo dawno temu wstawiłem wiadomość, że może by zrobić odcinek dokumentalny z wojny zimowej finlandzkiej, aka też wojny kontynuacyjnej. Zobaczymy, jak to będzie. Wojna zimowa to pewnik. Więc ogłaszam, że na kanale W dniu rocznicy rozpoczęcia wojny zimowej, patrz 30 listopada, pojawi się odcinek właśnie na ten temat. Planuję, że to będzie około 20-minutowy kompletny dokument, taki na miarę, no, mnie, dosyć amatora, jeśli chodzi o produkowanie, tworzenie materiałów takich dydaktyczno-wiedzowych. Kiedyś było lepiej, bo Sherman, ten, którym teraz gram, był na trzeciej erze i można było bardzo fajnie robić wszelkiego rodzaju wyzwania, czy to do przepustki bitewnej, czy to do innych rzeczy. I wydaje mi się, że przede wszystkim dzięki temu Shermanowi mam taki poziom, jaki mam i jestem w stanie teraz, no, móc pozdobywać jakieś fajne profity z tego, że w sumie sporo grałem przez dłuższy czas w War Thundera. Dla Battle Passa, rzecz jasna. Tam mamy kolejny cel. Jest to KW2, czyli dosyć spory kawałek chleba. Udało nam się go przebić. I może dobijemy. Dobiliśmy. O dziwo eksplodowało paliwo, a nie amunicja. Ale to mniejsza. Zabity, zabity. A co jest tutaj następne? O! Kawulec. Siema. Nie wiem. Chyba moim ulubionym czołgiem moimi ulubionymi czołgami do grania w War Thunderze to właśnie to są chyba Shermany, te pierwsze. Nie wiem, właśnie ta bieda, bo bieda, ale jednak stabilizacja w połączeniu z działem, które nie jest aż tak kulawe i ma wkładkę wybuchową i z pancerzem, który potrafi dawać radę, jeżeli dobrze go wykorzystamy, to naprawdę mamy tak wprawdzie czołg kompletny na TBR-y, bo te 80 mm zawsze możemy skontować jeszcze bardziej i możemy mieć nawet, myślę, stówkę. Ale wtedy musimy trochę bardziej uważać na boki, jeżeli chcemy właśnie robić tego side scrapa.
Co to tam jest? A, Dicker Max. Gruby Max. Tam coś spadło? Nie, tam coś spadło, to na pewno, ale czy na coś konkretnego? O to chodzi. Okej. Mamy już kilku przyjemniaczków. Siema.
Cel trafiony.
Nie opisie. Fuck.
Trafienie.
No to na tego. Na tego to już się przyda APCR. Asysta.
Przeciwpancerny, ładuj.
Odsłonił bok, mogłem zostawić w sumie tego APC BCHM. Ale dobra, asysta jest. Już dosyć w mocne miejsce go trafiliśmy, bo w silnik. Stoimy tu, stoimy. No i co no. Wrogowie jeszcze mają czym grać. My zniszczyliśmy 8 pojazdów.
Dostaliśmy. Cel trafiony.
9, ale w końcu oberwaliśmy. Nic nie może przecież wiecznie trwać. No, czy mnie zauważy? No teraz ważne pytanie, czy będzie Ostwind.
Mechanizm obrotowy wieżyczki naprawiony.
Nie, to Wirbelwind. Trzeba go zdjąć.
Dostaliśmy.
Dobra. Dobijamy.
Cel trafiony.
Mamy już 10 zniszczonych celi.
I mamy KW po lewej stronie. Mamy bohatera Rosjeni. Znaczy... <laughs> Haha! Ale wybuch. Dobra. O cholera. To będzie cięższy orzech do zgryzienia. Bo to czołg ciężki. Kurde!
Cel trafiony.
Mhm. Rozwalony. I zostały nam już w sumie tylko pociski podkalibrowe, które najlepszymi nie są, ale wystarczą do zabicia takiego gagatka.
Cel trafiony.
Wiecie co? Ja dosłownie postanowiłem, że nagram odcinek na czołgu, który lubię. I od razu robię no nawet fajny wynik. Mi się to podoba. <laughs> Okej. Poczekajmy na koleżkę. Mielibyśmy atomówkę. Mielibyśmy atomówkę. 2800 punktów. 12 zniszczonych celi. My tutaj rozgromiliśmy wprawdzie wroga. Jednoosobową armię. Aha. Mhm. Uszkodzenie! To nie jest Ostwind. Czyli jako tako nam nie grozi. Gorzej, jeżeli Sherman nam wjedzie. Inny z boku. Jeżeli... Dobra. W końcu nas ktoś zabił. O rany.
No, dziękuję, do widzenia. <laughs> Nie no. Dograjmy to, pomęczmy ich jeszcze trochę. Nie. Nie, tego już się nie da przegrać, myślę. Nie, jasny gwint, 12. Mi nie można pozwalać grać na tych Shermanach, naprawdę. Naprawdę, no nie można, no. Ile nagrywam ten filmik? 25 minut. Ja myślę, że ja tej bitwy to wstawię po prostu surówkę, bo <laughs> nie ma co tutaj wycinać. Peloten rozwalonen. Samolot inny? Wykorzystajmy to, że nie jesteśmy tacy grubi jak on. Chociaż to jest BF, to nie można go lekceważyć. Tak czy siak. Spróbujemy go wystawić pod ogień naszych. No. Dobra. Wystawiamy. Dobra. Musimy wciąż, czy nie? Dobra, bo mi się nudzi. Bardziej się skupiłem na spuszczeniu bomby. <laughs> A, on też widzę. Priorytet miał w zniszczeniu swojego. <laughs> Co tu mamy? Więc mamy tutaj Crusadera. Nie no. 14-1 zgon. KD 14, ja pierdykam.
I wiecie, co jest najlepsze? Nie no, nie zrobiłbym niczego. Ale... O rany. To była dobra bitwa. Co dowodzi tylko temu, że Sherman to jest naprawdę fajna zabawka. Nie pograłem w ogóle tym, ale na temat tego Shermana można wprawdzie zrobić inny odcinek, bo styl gry nim jest kompletnie inny. Natomiast styl gry tym, tym i tym jest w gruncie rzeczy taki sam. Shermanami wyższymi gra się już trochę inaczej ze względu na wyższy poziom i możliwość spotykania tygrysów i panter. Co najwyżej M4A2 może spotykać panterę tą podrobianą. Ale no i tak ją jesteśmy w stanie ładnie rozwalić. Natomiast te to już też inna bajka. A ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że bitwa się spodobała. I do usłyszenia. Cześć.